Witam wszystkich. Dużo osób mnie pytało, żeby pokazać, jak ta kasa działa i tak dalej. Zobaczcie, ona już jest z trzeciego autobusu. M A N B sto trzydzieści jeden cztery siedem siedem, a teraz w Solbusie jeździ. Także ona ma swoje lata. Z dwadzieścia lat. Prawdopodobnie się nazywa EMAR sto pięć. Tutaj się trochę światło odbija, ale na to wygląda. Zresztą tutaj mamy napisane, jest z dwa tysiące piątego roku, jak widzicie. Ma sześć pinów, bo nieraz są na cztery, czy jak ma na sześć, to znaczy, że działa z wyświetlaczami. Czyli szczytuje tutaj wyświetlacz i podaje, y, jaki kurs mamy i tak dalej na wyświetlaczu. Nie trzeba tablic dygać, tylko ja tutaj nie mam wyświetlacza, także u mnie to nie działa, ale ma taką opcję. dwa tysiące piąty rok, to dziewiętnaście lat, tak? Chyba tak, no. Hmm. Co tutaj najważniejszego w tej kasie? Mm-hmm. Od czego tu zacząć? No pierwsze rzeczy jakie są, to są kursy. O, zobaczcie, każda godzina, szpital i tutaj każdy kierowca zaczyna. I weźmy sobie właśnie Grudziądz, dworzec kolejowy, Bydgoszcz. Wbijmy. Czyli ten kurs się za trzydzieści sześć minut ma zacząć startować. I tu mamy skąd. Przestawiamy się, tu jest taka litera S, bo tu słabo widać, nie ma takich dobrych kas. O, jestem teraz u góry. Dokąd, czyli D, na dole, tu, tu jest D. Czyli przeskakuję dół i góra. I wtedy jak sobie do góry skoczę, to mogę sobie nastawiać następny przystanek i tak widzicie, czas się zmienia. A tutaj ten czas to jeszcze później wam pokażę, bo można go na różne sposoby tam jeszcze zrobić, żeby był ten czas zegarek albo taki normalnie rozkładowy pokazany, albo plus minus. No zależy, co się włączy. No i to są właśnie takie i jak z tego Grudziądza nastawiamy i ktoś chce jechać do Świecia, no to szukamy sobie to Świecie. No tutaj akurat tam zobaczcie, ile przystanków cofam. No i to jest właśnie bez sensu, to cofanie, żeby doleźć do Świecia. I trzydzieści jeden to jest Świecie. Jeżeli i a jeden D to jest Bydgoszcz. O, bo przeważnie jeden S albo jeden D to zawsze jest pierwszy przystanek, jak się zrobi. No i teraz jak chcemy to Świecie, to wystarczy ten, co zapamiętany był trzydzieści jeden D zrobić i od razu wskakuje Świecie, bo taki jest przystanek, czterdziesty trzeci. Jak kierowca codziennie jeździ, no to już na pamięć zapa-, zapamięta sobie te numery, żeby mu było lżej.
No tak idzie tam, ja nawet ja już dawno tam nie jeździłem, ale tak kojarzę, że szesnaście to gdzieś koło Trzeciewca. No takie coś tam kojarzę, osiemnaście z Trzeciewiec, ale tak szesnaście obstawił. Mimo że tam z trzy lata dobre nie jeżdżę, albo lepiej, albo z cztery na tym kursie. No i to jest pierwsza rzecz. S i D, czyli góra i dół. S i D, czyli góra i dół tutaj, czyli skąd i dokąd. I tutaj strzałka góra, dół. Także tam możemy sobie tym majtać wtedy. Jak dojdziemy do końca, to tak zapipczy, nie? Dobra, następna rzecz. No sprzedaż biletów, no to zaraz wam pokażę. Grudziądz na przykład Bydgoszcz, czyli jeden D, czyli do samego końca. Od A do Z i tutaj jest N i ulga. Normalny ulgowy. No tu niestety nic nie widać. <laughs> W większości to nic nie widać, no bo one mają po dwadzieścia lat, także to mamy normalny bilet, kosztuje dwadzieścia sześć złotych. Wtedy mamy ulgowy i pierwsza ulga tutaj wychodzi studencka i seniora dziesięć procent, to ma dwadzieścia trzy czterdzieści. I ulgi, teraz tutaj zwróćcie uwagę, czy ulga trzydzieści siedem i tak dalej, tutaj mamy Straż Graniczną, no tak wszystko idzie. I jak już kierowca zna na pamięć te wszystkie ulgi, tak przelecimy powoli wszystkie, chociaż kiedyś było na odcinku, to na przykład wiesz, że student i ten, ta najczęstsza ulga to jest dwa i naciskamy U. I od razu się wskakuje młodzież student, tak, czyli najczęstsze. Albo tam siedemnaście U to jest niesamodzielny, czyli pierwszej grupy. No to tak na pamięć się zna później, bo tu jak się przerzuca, to patrzcie, macie te numerki. Nawet sobie można zrobić ściągę taką, samemu wypisać na papierze i się tak nauczyć. Kiedyś tak kierowcy mieli gdzieś na koło szyby i już tam sobie spojrzeli, się nauczyli na pamięć. Jak ja zaczynałem, to jeszcze taka moda była, teraz już tego nie ma. No i to jest ta sprzedaż biletów. Czyli N to jest bilet. I jak zielony nacisnę, no to tutaj to od razu wydrukuję. A czerwonym to mogę to wszystko anulować, nie? Do tyłu, no, znaczy cofnąć. Jakbyśmy chcieli kilka biletów sprzedać, to się naciska N. Tutaj jest N. Pamiętajcie, N. pięć najwięcej można, pięć i tu jest Z. O, N pięć Z. Czyli pięć razem sto trzydzieści złotych. Ale bym to wykas... Jakbym to druknął, to bym miał ładnie. Całą dzionkę bym prawie stracił. No. I to chyba by było tutaj wszystko, jeśli chodzi o tę pierwszą tutaj opcję. Bo później dojdziemy do nam następnych tych rzeczy. Chyba tak. No tak jak mówiłem, przystanki różne, tak jak tam było osiemnaście Trzeciewiec, na S-kę naduszam i już jest Trzeciewiec u góry. Albo trzydzieści jeden w świecie. No i to wszystko wiemy. Po tym tutaj już mówię. No, no ja to teraz od razu zapamiętałem przed chwilą. To no, dlatego to jest proste się nauczyć. Co tutaj jest jeszcze ważnego?
No i tu później mamy funkcje fiskalne. To raport dobowy, ja za chwilę wydrukuję, się robi miesięczny, okresowy. To nawet o, drukarka sama o to woła, także to nie jest żaden problem, żebyśmy to o tym zapo- zapomnieli. Później mamy, co tutaj zrobić, zadaniowe. No to najważniejsze stan utargu jest, to jest tu cały mój sześćdziesiąt jeden złotych dwadzieścia groszy. No bo się tutaj z dwie godziny temu rozliczałem, tylko zrobiłem jeden kurs w zasadzie, taki dobry. To jest mój utarg, cały tyle jestem winien tutaj firmie. Tu jakby ktoś chciał miesięczny, bo kupić, no to też jest miesięczny sprzedaż i tutaj prze, przyłóż M-kartę, czyli tu przykłada i ja sprzedaję, tu się wtedy wyświetla i mogę sprzedać. Co tam jeszcze w tych zadaniowych jest ważnego? Wydruk kontrolny, jakieś tam takie pierdoły, to tego nic nie używamy. Jedynie tu stan utargu człowiek patrzy. Zadaniowe, zadaniowe, dodatkowe teraz. O. I tutaj jest ten data i czas. Można zrobić jakąś korektę czasu. Zobaczyć, jaką tu teraz mamy i sobie jakąś korektę zrobić. Hmm, hmm, hmm. Czas na przystankach. To, co wam mówiłem. Różnica, to ja teraz mam różnica, że plus minus. Rozkładowy, no to będę miał tak jak w rozkładzie jest i będę mógł chciał sobie na drugim zegarku zobaczyć, o, tam ma być za dwadzieścia, a jest tam w pół do, nie? Na przykład. A zegarowy to normalnie zegar jest. Taki, jaki jest bieżący czas na tym. To taki najgłupsza rzecz. Generalnie się używa tylko różnicę i rozkładowy. Zrobimy teraz rozkładowy, zobaczcie. Kliknę tu na zielony, czy jak to się robi? O, na zielony. I teraz już macie, zobaczcie, na każdym przystanku już nie plus minus, tylko dokładnie na jakim ma być czasie. osiemnasta dwadzieścia sześć, widzicie? Tak jak jadę, to sobie mogę patrzeć, ale każdy tam co innego lubi, no. Plusa i minusa, <laughs> albo to, albo tamto. Co tu jeszcze jest takiego? Wyłącz podświetlenie. Przy braku ładowania, tam jakieś takie regulacja podświetlenia. To i tak wszystko jest na sto procent, bo to już wiadomo, ledwie zipie. Kontrastu regulacja, no to też trzeba na sto procent. Wyświetl bilet okresowy, to znaczy, że jak tu przykładałem, to ile ma się wyświetlać, czy pięć sekund, to przez czy jaki czas, to ja tam widzę tam kto to kupił i tak dalej. Tu cały czas imię, naz-, tam piszę jaka trasa i do kiedy ważny w sumie, a później jak dalej przesuwam, to imię, nazwisko, takie rzeczy widzę.
Nie wiem, co tu jeszcze. Szybka sprzedaż, włącz podświetlenie. No tutaj tak ogólnie się tego nie używa nic. Korekta czasu, o właśnie jak chciał zrobić. Nawet mogli zrobić, jak chcemy. Zrobimy korektę czasu, zaraz zobaczymy, która jest godzina. siedemnasta dziesięć jest. O, to tutaj sobie tym na D wskoczymy, czyli tu przesunęliśmy. I tutaj zrobimy dziesięć. Zaraz zobaczę dokładnie. I dwadzieścia osiem sekund. No ale dobra, pasuje mi. I korekta, potwierdzam K. No i zrobiłem korektę czasu i teraz będzie tam prawie co do sekundy czas. Tym K to się kończy właśnie kursy, tu jest K. I wtedy potwierdzam, że zakoń-, zakończam kurs i mogę sobie jakiś inny znaleźć. O, w tym czasie. Jakiś inny kurs. Na przykład taki, o. Teraz się do tyłu cofnęliśmy, także już to ten ktoś jedzie i na przykład można sprawdzić, jak ktoś, gdzie ktoś powinien być albo coś tam. Nieraz można ludziom zobaczyć, czy autobus będą mieli, o której. Tak jest jak, jak nawigacja, jak ten, jak to się nazywa, no. Rozkład jazdy, wszystko to tak można używać. Nawet jak nieraz się jedzie. No i wtedy na koniec dnia M, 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 tak jest zrobione i się wykonuje raport dobowy. I tu wyskoczy mi cały raport teraz. Tak jakby na zakończenie pracy. Tu wyjdzie, że żem dzisiaj biletów chyba sprzedał za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czy czterdzieści chyba biletów sprzedałem. Tak nie widać, bo to słabo ostrzy to. No ale czterdzieści biletów, tam coś takiego, także tu, a tu tylko osiem zostało mi, ale w sumie tyle sprzedałem. I to muszę to zachować, bo to muszę później oddać. Korektę czasu mogę wyrzucić. Hmm. To wszystko tutaj tak wygląda. Tu jakby jak chcę zmienić, to robię Z tutaj, otwarte, zamknięte. No i wtedy jak tutaj wkładam te rolki, to tak po kolei tu się zakręca. No to teraz nie będę tego robił, ale jak tak do góry wezmę, to on podłapie, że powinien przesunąć, tak mi, tak wciąga to jakoś tam automatycznie to działa. Dobra, wyłączymy teraz, a to jest najważniejsza rzecz, ta, ta tutaj ta kostka. No tu jest wszystko zaprogramowane i tą kostkę wynosimy i wkładamy i wtedy wiadomo, ile pieniędzy mamy oddać i tak dalej. I do tego mamy PIN swój, każdy ma.
I za pomocą tej kostki, że tylko ja mogę używać, bo tak kasa jest zablokowana. Widzicie, podaj kod karty jest napisane. Hmm, to ja sobie tutaj wbiję. O, i już teraz mam wbity. Nie wiem, czy tu jeszcze wszystko, tu jeszcze jakieś bagaże są nieraz. Dodatkowe, fiskalne, zadaniowe, serwisowe, to nie, nie wolno w ogóle wejść. I to wszystko. Niektórzy sobie tutaj nalepiają swoje jakieś literki, chociaż już teraz się mało to zdarza, ale kiedyś tak, a tak jak tutaj to mieli na przykład tu ponalepiane K, Z. Ja tam nigdy tego nie robiłem. Ja to wszystko robię tak ciach, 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 ciach. Kiedyś słyszałem, że jeszcze pamiętam, jak się zatrudniłem, to taka była jakaś gdzieś, nie wiem, czy to gdzieś czytałem nawet w internecie, to gdzieś nad morzem jacyś kierowcy to mieli swoje te kasy. Swoje kasy takie mieli i te kartridże i dla siebie brali kasę. No jeździli na, dla siebie, no po prostu wkładali tą kasę w czasie pracy i zabierali sobie te pieniądze. No tak, no skradli, nie? Taka historia była, kiedyś słyszałem. To jest takie ciekawe. Jedyne takie z takich ciekawostek jeszcze, co tu wiem. Jeszcze taki kiedyś mit był. Na przykład jak jakiś tam kurs jest. Kiedyś tak, że tu wszystko w ogóle jest zapamiętane, jak tutaj przesuwamy czy coś, to jest w pamięci niby, kiedy żeśmy przesunęli, że tam można nas śledzić, że o której godzinie, gdzie byliśmy, tak kiedyś gadali. No teraz mamy te G P S-y, to już to tam żadnego sensu nie ma, ale tu kiedyś jakiś tam kierownik to sprawdzał, o której ja byłem, bo jak bilet ostatnio sprzedawałem, albo jak przesunąłem guzikiem. Że wszystko, cała historia, że jakiś bilet tu wprowadziłem, a go nie sprzedałem, że to niby tam wszystko widać, nie? Że jakby ktoś tam ciągle miał co chwila, że bilet, to tak jak ja ciągle włączam i wyłączam, to nie wiadomo, co on robi teraz, że on ciągle chce bilet sprzedać, a go nie sprzedaje, nie? Ale to tam, tu widzicie, prawie nic nie widać, jak ta ręka lata, to nieraz się włączy. Czy bilet, czy coś. Także najważniejsze skąd, dokąd, skąd, dokąd i jak się te numerki zna, to też te tu wszystkie przystanki to się już na pamięć zna, że piętnaście D na przykład, czy czternaście D, czy dziesięć D, to jakiś będzie inny. No tutaj teraz się nie mogę niżej przesunąć, bo u góry jestem za wysoko. Dopiero tu jak mam, to mogę dziesięć D zrobić. No takie to tam nie jest ważne, bo na początku jak przyjdzie taki nowy kierowca, to może se tam ręcznie szukać tych przystanków. Nie? Nie musi znać, że to jest dwadzieścia trzy, no ale tak już co już tam szybko działa, no to, to zawsze wie, czy gdzieś do środka wpadnie, aha, to tu będzie trochę za albo przed. No to zawsze trzeba przejść ten czas, dopóki się tego człowiek nie nauczy. No tak ogólnie to jest nuda i nic ciekawego.
No, tu tak wyglądają te, te, te. Tu mam te raporty. Wkładam zawsze sobie z boku i później je wydaję. Dzisiaj mam dosyć dużo monet, bo swoje pieniądze papierowe dałem, bo czasu nie miałem. Także dosyć dużo monet mam. <laughs> No i to wszystko w tym temacie kasy. Ona ma jakąś tam baterię, wiadomo, i działa. Ja tutaj dzisiaj z Solbusem kończę, także kostkę zabieram ze sobą, a to zostawiam później innemu kierowcy tutaj. Trzeba jeszcze wyprowadzić kartę. I dzisiaj koniec pracy. Jestem zbombany już, ale jeszcze obiecałem kiedyś, to chciałem ten odcinek nagrać. O, teraz tutaj robię. O. I to będzie koniec na dzisiaj. No, także to wszystko o tej kasie. No nic ciekawego nie powiedziałem, ale jak ktoś by ze dwa, trzy razy obejrzał, to może by się nawet coś nauczył. To do usłyszenia wszystkim i do zobaczenia.